Zakup mieszkania na tym osiedlu to wydatek przynajmniej kilkuset tysięcy złotych. Jeśli będziemy chcieli pożyczyć z banku pieniądze na własne lokum, trzeba będzie je ubezpieczyć.
Takie ubezpieczenie od ognia i innych zdarzeń losowych mieszkania, które kupujemy na kredyt, jest obowiązkowe i w każdym banku, gdzie byśmy kredytu nie zaciągali, po pewnym czasie, jak to mieszkanie już będzie gotowe, będziemy musieli takie ubezpieczenie wykupić.
Wykupując polisę na potrzeby kredytu hipotecznego musimy dokonać cesji, co oznacza przekazanie praw do niej na rzecz banku, który w razie pojawienia się szkody musi wyrazić zgodę na wypłatę odszkodowania, a to może wydłużyć jego uzyskanie.
W większości wypadków, w przypadku większości banków, suma ubezpieczenia to będzie wartość nieruchomości, która została albo przez nas podana bankowi, albo przez bank zweryfikowana. Rzeczywiście jest tak, że gdybyśmy brali kredyt na niewielką część wartości tego mieszkania, to wtedy jesteśmy troszeczkę stratni. Musimy ubezpieczyć bowiem całe mieszkanie.
Dlatego dobrze jest kupić dwie polisy. Jedną, która będzie obejmować mury i elementy zewnętrzne, jako zabezpieczenie dla banku. I drugą chroniącą to, co jest w mieszkaniu, czyli w dużym skrócie dla banku ubezpieczamy mury, a dla siebie elementy stałe i elementy ruchome. Zwłaszcza gdy w mieszkaniu są ekskluzywne meble czy sprzęt elektroniczny. Na pewno ubezpieczymy je od kradzieży.
Wyceniamy wszystko, co mamy w mieszkaniu, łącznie z sprzętem RTV, AGD, z kwestia mebli, biżuterii i wszystkich innych przedmiotów, które przetrzymujemy na terenie mieszkania.
Zanim więc zawrzesz umowę ubezpieczenia mieszkania, zrób spis rzeczy, które posiadasz. Cenniejsze rzeczy dobrze jest sfotografować. Wykaz pomoże określić sumę ubezpieczenia, na którą powinieneś ubezpieczyć przedmioty. Poza tym ułatwi ustalenie tego, co zostało skradzione podczas włamania, co ma bezpośredni wpływ na wypłatę odszkodowania.
Ubezpieczenia tak zwane od pierwszego ryzyka, czyli hipotetycznie wyceniamy, że mamy w domu rzeczy na 70 tysięcy złotych, ale ubezpieczamy rzeczy na 40 tysięcy złotych i liczymy na to, że po prostu złodziej wejdzie do mieszkania i wyniesie najcenniejsze rzeczy. W tym momencie my jesteśmy właściwie do przodu, no bo nie ma możliwości, że zostanie mieszkanie właściwie do zera wyczyszczone.
Oczywiście nie bez znaczenia będzie konieczność ubezpieczenia na wypadek wandalizmu, ale uwaga, na pełną wartość powinniśmy natomiast ubezpieczyć ruchomości domowe od ognia i innych zdarzeń losowych. Na co jeszcze zwrócić uwagę? By ubezpieczyć ruchomości na tak zwaną wartość odtworzeniową.
Wartość odtworzeniowa jest to taka wartość, która pozwala na zakup danego sprzętu jak nowy, ale o tych samych parametrach. W związku z tym, jeśli mamy do ubezpieczenia meble i wartość odtworzeniowa mebli oznacza, idziemy na rynek i kupujemy takie same meble, jak kupiliśmy je parę lat temu i te meble się, że tak powiem, nie zużywają moralnie.
No i jeszcze ostatnia rada. Uważaj na limity odpowiedzialności. Jest to kwota maksymalnego odszkodowania, które można otrzymać. Przeważnie jest to 60-80% sumy ubezpieczenia.
Sprawa dotyczy głównie sprzętu elektronicznego. Oznacza to tyle, że jeżeli ubezpieczyliśmy ruchomości domowe od kradzieży na 10 tysięcy złotych i nasz limit na sprzęt wynosi 70% sumy ubezpieczenia, maksymalną kwotą, jaką dostaniemy, jest 7 tysięcy złotych, choćby nawet nasz telewizor był wart 8 czy 10 tysięcy.
Nie znaczy to, że tak jest w każdym wariancie ubezpieczenia. Istnieją takie oferty, w których nie dość, że takich limitów w ogóle nie ma, to jeszcze dodatkowo na taki sprzęt jak właśnie wszelkiego typu urządzenia audio, wideo, biżuteria, jakieś drogie przedmioty, które posiadamy w domu, ustalamy jakby osobną, odrębną sumę ubezpieczenia.
Wielu ubezpieczycieli oferuje też opcję OC w życiu prywatnym. Chroni przed skutkami naszych nieumyślnych działań, których efektem jest powstanie szkód w majątku lub zdrowiu osób trzecich. Najczęściej przydaje się ono, gdy zalejemy sąsiada. Wtedy zamiast płacić za wynikłe szkody z własnej kieszeni, robi to w naszym imieniu ubezpieczyciel.
Ubezpieczyciele raczej co w standardzie nie chcą ubezpieczać pustych i niezamieszkałych mieszkań i są takie po prostu wyłączenia, że jeżeli lokal jest nieużytkowany dłużej niż na przykład 60 dni, to ubezpieczenie przestaje działać. I w tym momencie, jeżeli mamy takie mieszkanie, bądź wiemy, że może się zdarzyć, że ono będzie stało dłużej niż okres wyznaczony czasu, tutaj dość dni, to wtedy trzeba to negocjować i specjalne wprowadzić zapisy.
Samo posiadanie ubezpieczenia nie gwarantuje nam jeszcze wypłaty odszkodowania. Efektem spóźnionych wpłat składek lub ich brak jest zamrożenie lub nawet wygaśnięcie ubezpieczenia. W takim wypadku nie możemy liczyć na wypłatę odszkodowania. Problem z wypłatą odszkodowania możemy mieć również, jeśli na przykład mieszkanie zostało okradzione, a my nie włączyliśmy wcześniej alarmu, który był podstawą do zniżki przy zawieraniu umowy z ubezpieczycielem. Na koniec warto dodać, że coraz częściej składnikiem polis mieszkaniowych jest asystans domowe. To na przykład pomoc hydraulika, ślusarza czy dekarza w najbardziej nieprzewidzianych sytuacjach.